Mieszaniny substancji oraz sposoby ich rozdzielania. Mieszaniny występują bardzo powszechnie i mamy z nimi do czynienia częściej, niż nam się wydaje. W przyrodzie występują częściej mieszaniny nawet niż substancje czyste. Teraz co to jest mieszanina? Mieszanina powstaje, gdy zmieszamy ze sobą co najmniej dwie różne substancje. Mieszaniny mogą zostać utworzone z substancji stałych, cieczy lub gazów. Drobiny wchodzące w skład mieszanin nie zmieniają swoich właściwości, to jest ważne. Natomiast utworzona przez nie mieszanina może różnić się nieco właściwościami od swoich składników. Zanim podamy sobie przykłady, to mieszaniny dzielą się na dwie grupy. Mieszaniny jednorodne i mieszaniny niejednorodne. W przypadku mieszanin jednorodnych, jak sama nazwa wskazuje, składników mieszaniny nie można odróżnić gołym okiem ani za pomocą prostych przyrządów optycznych, takich jak na przykład lupa. W przypadku mieszaniny niejednorodnej, jak sama nazwa wskazuje, ich składniki można odróżnić gołym okiem lub za pomocą prostych przyrządów optycznych. No i przykładów można podawać wiele. No i tutaj mamy jako przykład mieszanin jednorodnych woda z solą kuchenną oraz na przykład woda z alkoholem czy woda z octem. Natomiast przykładami mieszanin niejednorodnych jest na przykład siarka z opiłkami żelaza lub woda z piaskiem. I teraz, jak wiemy, namieszać jest łatwo. Ale czy można rozdzielić z powrotem zmieszane substancje? Jak najbardziej tak. Trzeba zastosować odpowiednią metodę. Od czego zależy wybór metody rozdzielania? Metody polegają na wykorzystaniu różnic we właściwościach fizycznych tych składników, jak na przykład gęstość, temperatura wrzenia, temperatura topnienia, rozpuszczalność w wodzie czy właściwości magnetyczne. I dobór metody zależy, jaką właściwość fizyczną chcemy tutaj wykorzystać.
I teraz mamy pierwszy przykład rozdzielania. Mamy mieszaninę siarki z opiłkami żelaza. I teraz metodę, jaką zastosujemy, to jest za pomocą magnesu, dlatego że te dwie substancje różnią się właściwościami magnetycznymi. Opiłki żelaza posiadają, a siarka nie. I tą różnicę, jak widać, można tutaj wykorzystać. Następną mieszaninę mamy zwykłą mieszaninę wodę z olejem. Może to być na przykład woda z ropą naftową. Wykorzystujemy tutaj w tym celu tak zwany rozdzielacz. A właściwość, jaką wykorzystujemy, różnią się te dwie substancje gęstością, czyli jedna, jak widać tutaj na ilustracji, będzie lżejsza i po pewnym czasie nam się tutaj, jak widzimy, będzie rozwarstwiać. Ta lżejsza, w tym przypadku olej, będzie wyżej, a woda niżej. Wlewamy tutaj do rozdzielacza, rozdzieli nam się tutaj i odkręcamy kranik i tą niżej spuszczamy tutaj do naczynka. I następna mieszanina jest to mieszanina wody z piaskiem, czyli mieszanina niejednorodna. Jaką właściwość tutaj fizyczną możemy wykorzystać? No stan skupienia. Woda jest cieczą, a piasek ciałem stałym. I metoda, którą tu wykorzystujemy, nazywa się sączenie, inaczej filtracja, gdyż wykorzystujemy filtr na przykład w postaci bibuły, który nazywany jest tutaj sączkiem. I teraz, jak wiadomo, tą mieszaninę wody z piaskiem wlewamy tutaj na ten filtr, czyli bierzemy na przykład lejek, tutaj owijamy to bibułą i wlewamy. Po czym, jak się domyślamy, ciało stałe, czyli piasek, nie przejdzie przez tą bibułę, czyli przez filtr, natomiast woda przejdzie i mamy rozdzielone. I ta część ciekła tutaj, w tym przypadku woda, nazywa się przesączem.
Następna metoda jest dość skomplikowana, bo rozdzielać tutaj będziemy dwie ciecze i to na dodatek w postaci mieszaniny jednorodnej. Więc woda z alkoholem jest mieszaniną jednorodną dwóch cieczy. No, nie wiadomo, jak się tego czepić, żeby to rozdzielić. W tym celu wykorzystujemy różnicę w temperaturze wrzenia. Alkohol etylowy tutaj wrze w niższych temperaturach, więc jeżeli będziemy podgrzewać, to szybciej będzie tutaj w postaci pary unosił się ten alkohol. I tą metodę nazywa się destylacją. Co się tu dzieje? W wyniku podgrzewania alkohol paruje szybciej i tutaj te pary się unoszą i natrafiają na tak zwaną chłodnicę. Po co jest chłodnica? Bo wiemy, że para w zimnym się skrapla, a mamy tutaj, żeby nam tutaj ściekło w postaci skroplonej cieczy, w tym przypadku alkoholu. I żeby nam się ta chłodnica tutaj nie nagrzała, doprowadzamy jakimś wężykiem tutaj dookoła. Jest to owinięte zimną wodę, potem ta, jak się nagrzeje, spływa, natomiast przypływa znowu bardziej zimna woda. Czyli ta chłodnica jest cały czas zimna, żeby nam się tutaj skraplało. Czy tutaj będziemy mieć czysty alkohol, czy woda nie będzie też trochę parować? No będzie, ale stężenie tego alkoholu tutaj będzie dużo większe niż tu, bo jednak będzie bardziej parował alkohol niż woda. Co zrobić dalej? Destylujemy tutaj kilkukrotnie, aż oczyścimy, rozdzielimy tą wodę od alkoholu. No i mamy następną mieszaninę, mieszaninę wody z mąką. I tutaj wykorzystujemy różnice dwie, jeśli chodzi o właściwości fizyczne, stan skupienia oraz gęstość. I tutaj po pewnym czasie, jak widzimy, mąka opada na dno, więc zastosujemy metody dwie, które stosuje się łącznie, sedymentację i dekantację. I co to jest ta sedymentacja? Jest to opadanie na dno cząstek ciała stałego o większej gęstości od cieczy, z którą ją zmieszano. A potem dekantacja to zlewanie cieczy z nad osadu.
Czyli jeżeli opadnie tutaj mąka na dno, zrobi się tutaj klarowna ciecz, czyli woda, czyli samo nam się rozdzieli, czyli zajdzie najpierw sedymentacja, czyli opadanie tych cząstek ciała stałego, a następnie dokonamy dekantacji, czyli zlewania cieczy z nad osadu. I tutaj jeszcze raz mamy te dwie definicje, czyli sedymentacja jest to opadanie na dno cząstek ciała stałego o większej gęstości od cieczy, z którą ją zmieszano, a dekantacja jest to zlewanie. Będziemy mieć tutaj następny filmik, w którym pokażę, jak rozdzielić mieszaninę pieprzu z solą, zmielonego pieprzu z solą. I będziemy mieć tutaj ikonkę tego filmiku widoczną.